Witam Was w walentynkowy poranek. Zdecydowałam, że połączę to nagranie, tak jak w poprzednim tygodniu, z tarotem weekendowym. W związku z czym nie będzie osobnych nagrań, ale mam dla Was za to świetną ofertę, którą dedykuję właśnie, łączę ją właśnie z dzisiejszym dniem i którą postanowiłam zostawić aktualną do końca miesiąca, ponieważ od 1 marca przez około 11 dni, dokładnie 11 dni, nie będę nagrywać, nie będę dostępna, mam urlop. Zatem oferta, którą dzisiaj wrzucę zarówno na Instagrama, jak i na Facebook, będzie obowiązywała do końca miesiąca. Z czym wychodzę dzisiaj? Dziękuję Wam w ogóle za udział w ankiecie, która pojawiła się właśnie w mediach społecznościowych dotyczącej tego, na jaki rozkład czekacie. Czy na ten rozkład partnerski, czy na rozkład w zasadzie dość nieukierunkowany, bo jestem singlem i czekam na miłość. I dzisiaj wychodzę do Was właśnie z tym wariantem drugim, ale pokażę Wam też, jak wygląda u mnie rozkład partnerski. Niemniej jednak, ponieważ ja już jestem mężatką, ja Wam tylko pokażę prognostycznie, jak ja go rozkładam. Być może będziecie mogli się nim posłużyć, jeżeli sami też pracujecie kartami i będzie to dla Was jakąś wskazówką, podpowiedzią. Od czego zaczynamy? Zaczynam od energii singli i wyciągnę ją jako kartę pierwszą. To będzie karta wskazówka na dzień dzisiejszy i energia czterech żywiołów na weekend. Taki rozkład, jaki w tym momencie Wam pokazuję i rozłożę, jeżeli czekasz na miłość, poszukujesz swojej drugiej połowy i zastanawiasz się, czemu ona jeszcze nie zapukała do Twoich drzwi, to może jest to właśnie fajny moment, abyśmy spotkali się na takim prywatnym czytaniu, abym mogła Ci podpowiedzieć, co należy przerobić w sobie, jaki obszar Twojego życia domaga się w tym momencie uwagi i atencji, na co musisz zwrócić uwagę, gdzie tam coś kuleje i dlaczego jeszcze nie jest tak, jakbyś chciała. Być może chciał, być może trzeba będzie najpierw napełnić deficyty miłości do samego siebie, aby potem zaprosić miłość do swojego życia. Zobaczymy, jak się to rozłoży. Poproszę o czytanie ogólne na 14 lutego. I zrobimy tak, że ta moja energia z przełożenia będzie radą, wskazówką dla nas na piątek. I zastanawiałam się, którą kartę co piąta będzie kolejnym żywiołem. Tutaj mam energię działania. Tu jest mój ogień. Tu jest moja woda, moja ziemia, moje zasoby, moje pieniądze. I przechodzimy do planów myśli.
To jest energia, którą wyciągam teraz na cały weekend. Jak to się pokazuje? Jaką energią mamy tutaj sygnowany dzień dzisiejszy? 9 buław. 9 buław to jest bardzo piękna karta, ale karta, która mówi o tym, że ja już doceniam to, co wypracowałem, czyli mam już swój ogródeczek, w którym kwitną mi jabłonie i ja nie chcę, aby ktokolwiek wszedł i mi to zniszczył. Tutaj mamy mężczyznę z pochodnią, który chciałabym powiedzieć, że wnosi światło, ale mam takie poczucie, że on po prostu ma funkcję odstraszania z tego mojego magicznego ogródka niechcianych kruków, tudzież wron. Mamy też jaskółkę, która przynosi dobre wiadomości, ale mamy też ptaki, które są symbolem wolności, czyli wolności moich działań, wolności moich wyborów. To nie jest karta działania w pakiecie, od razu Wam mówię. 9 buław ma też to do siebie, że to jest obrona tego, co udało mi się do tej pory już zbudować, zarówno na polu emocjonalnym, jak i polu finansowym. Zobaczymy, jak to koresponduje z energią wszystkich żywiołów. Zaczynamy od buław ognia. Zobaczymy, jak to tutaj rezonuje. W ogniu mamy księżyc. W ogniu mamy księżyc i nie jest to absolutnie karta spójna z tym żywiołem, ponieważ tutaj mamy raka. Jeżeli mówimy o działaniu, mamy szansę sięgnąć po marzenia i po to, o czym marzyliśmy po nocach i sprowadzić to na ziemię. Z drugiej zaś strony jestem przekonana, że przez ten weekend mogą wyjść na światło dzienne, ujrzeć światło dzienne pewne rzeczy, które istniały od dłuższego czasu, a ich nie zauważaliśmy. Dlaczego? Dlatego, że księżyc tak naprawdę jest cały czas, a widzimy go tylko i wyłącznie w nocy. Z tego też właśnie powodu uważam, że pewne rzeczy na obszarze działania będą się przejawiały, będą odzywały się w naszej świadomości, będą nam się przypominać. Coś, co nie będzie dla nas nowym obszarem. To są rzeczy, z których zdajemy sobie sprawę od dłuższego czasu. Niemniej jednak dopiero teraz właśnie przy okazji tego walentynkowego weekendu, bo jestem przekonana, że wiele z nas po prostu przedłuży to święto na cały weekend, będą odzywały się rzeczy, które no niby o tym rozmawialiśmy, ale znowu nam się to przypomina, ale mam poczucie, że będą o takim zabarwieniu dość pozytywnym, ponieważ księżyc, tak jak powiedziałam, na obszarze działania zachęca nas do sprowadzenia tych marzeń na ziemię. Marzeń w imię zasady tych marzeń sennych, ale tych marzeń jako oczekiwań. Jak wygląda żywioł wody? Jak wyglądają nasze uczucia i emocje? Co tutaj? No i tutaj mamy 7 buław, także <laughs> te buławy się tutaj odzywają. 7 buław to jest karta, która przede wszystkim przestrzega nas przed tym, abyśmy obstawali przy swoim sukcesie i go bronili, zaznaczali swoją pozycję. Dlaczego? Dlatego, że na obszarze uczuć i emocji możemy spotkać się z taką energią, że ktoś będzie próbował podciąć nam skrzydła albo podstawić nogę. Zepsuć humor, zepsuć cały content, uroczystość, wydarzenie i to na obszarze uczuć i emocji, czyli bardzo proszę uważać, żeby nie być nademocjonalnym, aby nie wpaść w taką pułapkę, że samemu się zapętlamy i sami sobie psujemy ten dzień, ponieważ tutaj 7 buław, o czym trzeba powiedzieć, wynika z karty małego sukcesu, który już udało nam się osiągnąć. A siódemka, jak wspomina o tym astropasja, to jest taka kosa, czyli podstawiona noga, być może nam się po prostu sznurówka rozwiąże, bo mamy zwieszony nastrój i humor i przez taką właśnie nawet i drobnostkę, albo przez to, że czegoś nie zauważymy, nie dopatrzymy, emocjonalnie może być niestabilnie. Może być świetnie, bo zbierzemy plony naszej energii, ale możemy też się o własną nogę przewrócić. Jak wyglądają pieniądze? W weekend to się zawsze dużo dzieje. I co tutaj mamy? No, <laughs> oczywiście, tutaj mamy pazia buław. Paź buław, on najpierw działa, potem myśli, co jest bardzo spójne z energią weekendową, bo jak wiadomo, wtedy jesteśmy bardziej skłonni do wydawania pieniędzy. To jest osoba, ponieważ mówimy o obszarze zarabiania, inwestowania, kariery, uziemienia tego, co posiadamy, która szybko podejmuje decyzje i działania, która najpierw robi, później pomyśli, bo jest osobą bardzo żywiołową i ją rozpala od środka ogień. A tu jesteśmy na obszarze denarów. Tutaj wymagane są decyzje długofalowe, decyzje, które będą procentowały w przyszłości. Jeżeli siejemy ziarno, bo chcemy mieć drzewo, to wiemy, że musimy poczekać bardzo, bardzo długo. Tu mamy żywioł ziemi, w związku z czym ten ogień, inwestycje, w związku z czym poczynione w ten weekend może nie będą do końca na tak długo, jakbyśmy to zamierzali, ale na pewno będziemy działać bardzo spontanicznie. Będziemy bardziej skłonni do wydawania pieniędzy. Tu będą zapadały bardzo szybkie decyzje o wypływie gotówki, ponieważ ten paź jest dość aktywną energią. Jak zatem wyglądają nasze myśli i plany? Chociaż jestem przekonana, że te walentynki są już dawno zaplanowane i raczej rzadko kto oczekuje tutaj spontanu. Natomiast myśli i plany, proszę się tutaj od razu z tym liczyć i przygotować sobie plan B, ponieważ smutek i energia takiego rozczarowania w przypadku, kiedy coś nie pójdzie z naszym planem, on się tutaj przejawia. Chciałabym, żeby było widać wszystko i chyba mi się to w ten sposób uda. Dlaczego? Dlatego, że piątka to jest wymuszenie zmiany transformacji, zmiany na obszarze planów i tego, co sobie założyliśmy. Co to dla mnie oznacza, jeżeli mam plan A i zakładam sobie, że wyląduję w fajnej restauracji, miej na szybko, na cito, jest piątek rano, zdążysz mieć plan B. Co w przypadku, jeżeli to nie wypali? Umówiliśmy się do kina, jeżeli okaże się, że to nie zrobiło nam wystarczająco dobrego wieczoru, nastroju na wieczór, załóż sobie, nie wiem, gdzie wypijesz, dajmy na to lampkę wina, albo gdzie jest dobre miejsce na spacer. Ta alternatywa tutaj jest konieczna, ponieważ piątka kielichów, piątka na emocjach wymusza zmianę, transformację. Być może niektórzy z Was albo doznają wielkiego rozczarowania po tym walentynkowym weekendzie, albo wręcz przeciwnie. To będzie zaproszenie do zamknięcia takiego smutnego etapu przeszłości i powiemy sobie, kurde, niepotrzebnie sam zapraszałem Czarne albo szare chmury nad tą relację albo nad tą znajomość, skoro jednak jest inaczej, niż mi się wydawało i ta zmiana, transformacja pójdzie w drugą stronę. Niemniej jednak proszę się zabezpieczyć. Tak wygląda, słuchajcie, weekend dla mnie, najbliższy weekend, czyli ten weekend walentynkowy, dokładnie w tej hierarchii, o jakiej Wam teraz powiedziałam, czyli z energią czterech żywiołów. Zdecydowałam się, że będę pracowała do końca miesiąca z osobami, które poszukują partnera i potrzebują wskazówki, co jeszcze muszę w swoim życiu przerobić, przechodząc przez energię czterech żywiołów. Teraz chciałabym Wam pokrótce powiedzieć, jak wygląda u mnie rozkład partnerski, którego w tym momencie nie rozłożę, ale dla osób zainteresowanych, ponieważ dostaję takie wiadomości albo komentarze na portalach społecznościowych, jak to wygląda. Otóż nie będę przekładała kart, pokażę Wam, jak pracuję. Mój rozkład partnerski, aby był bardzo realistyczny, jest mi potrzebna data urodzenia Twoja i partnera, tudzież partnerki, i pracuję na zasadzie myśli, czyli to jest moja głowa rozkładu. Następnie wykładam serce i przechodzę do działania. To, co dla mnie bardzo istotne, co od Ciebie wychodzi do tej relacji i co do tej relacji wychodzi od partnera oraz prognostyczny finał tej relacji albo w którym kierunku ta relacja się rozwija. Wszelkie pytania ja wyjmuję zasadą siódmej karty, ale o tym już na prywatnych czytaniach. Pięknego weekendu. Cześć!